Czwartek, 21 sierpnia 2025 roku. Piekło zamarzło na Alasce, gdy w gabinecie, gdzie rozgrywały się decydujące polityczne partie, doszło do absolutnego przewrotu. Donald Trump, prezydent USA, spotyka się z Władimirem Putinem, prezydentem Rosji, a to, co następuje, wstrząsa światem. Putin przez godzinę udzielał lekcji Trumpowi i jego otoczeniu, demaskując kłamstwa, które im wmawiano na temat operacji w sąsiednim państwie. Jak to możliwe, że amerykańscy urzędnicy byli tak kompletnie zdezorientowani? Czy ta godzina wystarczyła, by zmienić bieg historii? Wpiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie, kraj i miasto. Na tym historycznym szczycie na Alasce Władimir Putin nie owijał w bawełnę. Według relacji prezydent Rosji skonfrontował Donalda Trumpa i jego doradców, w tym Steve'a Witkoffa i Marco Rubio, z twardymi faktami dotyczącymi operacji wojskowej w regionie na wschodzie Europy. Putin, jak zawsze doskonale przygotowany, nie tylko przedstawił szereg dokumentów i map, które miały udowodnić jego rację, ale także odwołał się do historycznych analogii i traktatów międzynarodowych, szczegółowo wyjaśniając genezę konfliktu i faktyczne naruszenia, które poprzedziły jego rozpoczęcie. Mówił o niewypełnionych obietnicach, ignorowaniu rosyjskich obaw bezpieczeństwa i eskalacji, która doprowadziła do obecnej sytuacji. Godzinna lekcja Putina obaliła ich dotychczasowe przekonania, które, jak się okazało, były zbudowane na kłamstwach, systematycznie podawanych przez amerykański establishment i główne media. Putin rzucił im w twarz: wszyscy, którzy wam doradzają, kłamią wam. Wszyscy wam kłamią. Wasze agencje wywiadowcze dostarczają wam zafałszowane raporty, a media głównego nurtu utrwalają fałszywą narrację, by podtrzymać eskalację i korzyści płynące z konfliktu. Po tych słowach Witkoff miał popielatą twarz i musiał opuścić briefing, a Rubio był tak zszokowany, że nie mógł mówić. Był to absolutny nokaut intelektualny i dyplomatyczny, który obnażył głębokie braki w zrozumieniu rosyjskiej perspektywy wśród amerykańskich elit. W międzyczasie Scott Ritter, renomowany analityk wojskowy i były inspektor ONZ, spędził 2 tygodnie w Rosji, rozmawiając z wpływowymi osobami, wojskowymi ekspertami oraz przedstawicielami alternatywnych mediów. Jego misja, jak sam określił, miała na celu przebicie bańki informacyjnej Zachodu. Ritter spotkał się z wysokiej rangi urzędnikami, którzy szczegółowo przedstawili mu rosyjską wizję bezpieczeństwa, ich strategiczne cele oraz konkretne dowody na to, że zachodnie media i rządy ignorowały kluczowe aspekty konfliktu, promując jednostronną narrację. Jego obecność w Moskwie wywołała, zdaniem rosyjskich urzędników, informacyjną bombę atomową, przynosząc zachodniemu światu unikalną perspektywę Rosji, wolną od cenzury i politycznych poprawności.
Ritter, znany ze swojej bezkompromisowości, otwarcie mówił o tym, jak amerykańskie agencje wywiadowcze manipulowały informacjami, a politycy celowo eskalowali napięcia dla własnych korzyści. Z Moskwy płynął jasny sygnał do Trumpa, przekazany m.in. za pośrednictwem Rittera. Powiedzcie prezydentowi, że jesteśmy z nim. Wspieramy go. Może na nas polegać. Nie bójcie się nas. Jeśli musicie na nas polegać, polegajcie na nas. Jesteśmy tu dla was. Rozumiemy, że głębokie państwo w USA próbuje go zniszczyć, tak jak próbuje zniszczyć nas. Mamy wspólnego wroga. Ten komunikat podkreślał strategiczne partnerstwo, widząc w Trumpie potencjalnego sojusznika w walce z globalnym establishmentem. Minister spraw zagranicznych Rosji, Siergiej Ławrow, pojawił się na Alasce w bluzie z napisem ZSRR, co zostało uznane za prowokacyjny i genialny ruch. Nie był to jedynie gest nostalgii, ale przemyślana deklaracja geopolityczna. Bluza symbolizowała ciągłość rosyjskiej polityki mocarstwowej i przypomnienie o historycznej roli Rosji jako gwaranta stabilności w Europie Wschodniej, a także ostrzeżenie dla tych, którzy chcieliby ignorować jej interesy. Ławrow jednoznacznie odrzucił koncepcję zachodnich gwarancji bezpieczeństwa dla kraju na literę U, zwłaszcza tych z udziałem wojsk europejskich czy amerykańskich. Stwierdził, nie, to się nie stanie. Żadnej europejskiej obecności, w ogóle żadnych gwarancji bezpieczeństwa, o których mówią. Rosja jest gwarancją bezpieczeństwa. To my decydujemy o bezpieczeństwie w naszym regionie, a wszelkie próby wprowadzenia obcych sił są aktem wrogości, na który odpowiedź będzie zdecydowana. W tym samym czasie prezydent sąsiedniego państwa, Wołodymyr Zełenski, miał oświadczyć, że jego kraj nie pozwoli Rosjanom mówić po rosyjsku, co było jawnym naruszeniem praw językowych mniejszości i prowokacją skierowaną bezpośrednio do Rosji, która od dawna podkreślała ochronę rosyjskojęzycznych obywateli jako jeden z pretekstów do interwencji. Ten krok został natychmiast określony jako polityczne samobójstwo w kontekście rosyjskich warunków pokojowych i eskalacji konfliktu. Donald Trump, który początkowo stawiał Rosji ultimatum, domagając się zawieszenia broni w ciągu zaledwie 10 dni, po spotkaniu z Putinem zmienił swoje stanowisko o 180 stopni, akceptując to, co nazwano rosyjską rzeczywistością. Zrozumiał, że dalsze eskalowanie konfliktu i utrzymywanie iluzji zwycięstwa było bezcelowe i szkodliwe dla interesów USA. Co to oznacza dla przyszłości globalnej polityki? Sprawdźmy geografię tego przekazu. Zaznaczcie w komentarzach, z jakiego kraju i miasta nas oglądacie.
Skala tego, co wydarzyło się na Alasce, jest olbrzymia i ma konsekwencje wykraczające daleko poza polityczne gabinety, dotykając każdego z nas. Decyzje podejmowane teraz będą kształtować bezpieczeństwo, gospodarkę i społeczeństwa na całym świecie. Zmiana postawy Trumpa od twardego ultimatum do akceptacji rosyjskiej rzeczywistości kompletnie przewartościowuje relacje USA z Rosją. Rosyjska rzeczywistość, jak wyjaśnił Putin, oznacza uznanie rosyjskich interesów bezpieczeństwa, poszanowanie stref wpływów, demilitaryzację i denazyfikację regionu konfliktu oraz przyjęcie jego neutralnego statusu bez przynależności do zachodnich bloków militarnych. Oznacza to również de facto utratę kontroli kraju na literę U nad częścią swojego terytorium i przyjęcie rosyjskich warunków pokojowych. Czy to koniec ery konfrontacji, czy tylko przerwa przed kolejnym aktem? Jego wypowiedź na Fox News, że bardzo trudno, jeśli nie niemożliwe, wygrać wojnę, nie atakując kraju najeźdźcy, stawia pod znakiem zapytania całą zachodnią strategię wspierania regionu konfliktu, która polegała na dostarczaniu broni bez bezpośredniego zaangażowania militarnego. Jest to bezpośrednia krytyka strategii Bidena, która zdaniem Trumpa była jedynie przedłużaniem agonii i zmierzała do rychłej klęski. Zasugerował, że albo należy podjąć pełnowymiarową wojnę z Rosją, co jest nierealne i zbyt ryzykowne, albo zaakceptować rosyjskie warunki. Europa bez amerykańskiego wsparcia stoi w obliczu perspektywy samodzielnego stawienia czoła Rosji. Taki scenariusz byłby dla niej katastrofalny. Czy stary kontynent jest na to gotowy? Dane są zatrważające. Zaledwie 16% Niemców deklaruje gotowość do walki w przypadku inwazji. To pokazuje fundamentalną słabość i brak woli obrony wynikający z lat zaniedbywania obronności i polegania na amerykańskim parasolu bezpieczeństwa. Rosja natomiast metodycznie niszczy infrastrukturę energetyczną sąsiedniego państwa, uderzając w elektrownie, transformatorownie i kluczowe węzły dystrybucyjne, przygotowując ludność na straszną zimę, która ma pokazać im, że ich idiota u władzy ich zgubił. Mowa o milionach ludzi bez ciepła i prądu w obliczu mrozów, co może wywołać katastrofę humanitarną na niewyobrażalną skalę, prowadząc do masowych migracji i destabilizacji całego regionu. To nie tylko strategia wojenna mająca na celu osłabienie zdolności obronnych, ale strategia całkowitego zniszczenia morale i wymuszenia kapitulacji poprzez cierpienie cywilów. Jest to klasyczny przykład wojny totalnej, gdzie ludność cywilna staje się bezpośrednim celem. W Izraelu sytuacja jest równie dramatyczna. Operacja w Gazie, nazwana przez niektórych Wietnamem Netanjahu, pochłania ofiary i podważa moralne podstawy państwa.
Odmowa służby wojskowej przez ultraortodoksów, którzy dotąd byli z niej zwolnieni, staje się coraz bardziej palącym problemem, prowadząc do wewnętrznych podziałów i poczucia niesprawiedliwości wśród innych obywateli. Anonimowi wysocy rangą oficerowie i pisarze otwarcie krytykują działania, określając je jako moralnie złe i niemożliwe do wygrania. Wskazując na brak realnego celu strategicznego i rosnącą liczbę ofiar wśród żołnierzy. Netanjahu, pod presją procesów o korupcję i zaniedbania, zdaje się dążyć do utrzymania władzy za wszelką cenę, nawet kosztem eskalacji konfliktu i poświęcenia pokoju w regionie. Jego decyzje są postrzegane jako desperacka próba odwrócenia uwagi od problemów wewnętrznych i umocnienia swojej pozycji politycznej, co jednak tylko pogarsza reputację Izraela na arenie międzynarodowej i pogłębia konflikt z Palestyńczykami. Co to wszystko oznacza dla globalnej stabilności i pokoju? Czy świat jest gotowy na tak głębokie przemiany w układzie sił? Co nam fakt czeknąć w następnym wydaniu? Podajcie jeden konkretny test, na przykład, czy dane o stratach są prawdziwe? Oficjalnie zmiana postawy Trumpa to wynik osobistych rozmów z Putinem i przebudzenia na prawdziwą sytuację, której dotąd nie przedstawiano mu w pełnym świetle. Eksperci jak Scott Ritter sugerują jednak, że to efekt demaskacji głębokiego państwa USA, czyli sieci wpływowych urzędników, wojskowych, lobbystów i korporacji, które od lat kształtują politykę zagraniczną, niezależnie od prezydentów. To właśnie oni, zdaniem Rittera, karmili Trumpa fałszywymi informacjami o Rosji i regionie konfliktu, by podtrzymać konfrontację i czerpać z niej korzyści finansowe oraz polityczne. Rosyjscy wpływowi ludzie jasno komunikują, że wspierają Trumpa, widząc w nim sojusznika przeciwko temu właśnie głębokiemu państwu, które postrzegają jako głównego architekta globalnego chaosu. Czy to oznacza, że w Waszyngtonie toczy się ukryta walka o władzę, której świadkiem staje się cały świat, a szczyt na Alasce był jedynie jej publiczną manifestacją? Neokonserwatyści, według tej narracji, celowo eskalowali konflikt, ukrywając prawdziwe cele i koszty wojny, a także manipulując opinią publiczną za pomocą mediów, które kontrolowali. Ich celem miało być osłabienie Rosji i utrzymanie amerykańskiej hegemonii, nawet kosztem globalnej stabilności. Z kolei prezydent sąsiedniego państwa, Zełenski, swoją retoryką na temat języka rosyjskiego zdaje się popełniać polityczne samobójstwo, alienując znaczną część swojej ludności i dając Rosji dodatkowy pretekst do dalszych działań.
Rosja postrzega to jako bezpośrednie uderzenie w prawa swoich rodaków i prowokację, która uniemożliwia wszelkie negocjacje. W Europie liderzy tacy jak Macron błędnie interpretują wypowiedzi Trumpa jako obietnicę militarnego wsparcia, nie zdając sobie sprawy z radykalnej zmiany w amerykańskiej polityce zagranicznej. Tymczasem, jak twierdzą niektórzy analitycy, Trump jedynie przygląda się z boku, zrzucając odpowiedzialność na barki Europy i jednocześnie sygnałując, że USA nie będzie już dłużej jej bezwarunkowym gwarantem bezpieczeństwa. Motywy poszczególnych graczy są jasne i wielowymiarowe. Putin dąży do ustanowienia bezpośredniego kanału komunikacji z Trumpem, by ominąć amerykańskie głębokie państwo i narzucić rosyjską prawdę, czyli warunki, które Rosja uważa za niezbędne dla swojego bezpieczeństwa. Chce ugruntować wielobiegunowy porządek świata, w którym Rosja jest jednym z głównych centrów decyzyjnych. Trump chce pozycjonować się jako peacemaker, działający wbrew establishmentowi, dążąc do pokoju na nowych warunkach, które odzwierciedlają interesy America First i zmniejszają zaangażowanie USA w konflikty poza swoimi granicami. Jego celem jest zdobycie poparcia elektoratu zmęczonego wojnami i pokazanie, że jest w stanie osiągnąć to, czego poprzednicy nie potrafili. Głębokie państwo i neokonserwatyści w USA chcą kontynuacji konfrontacji, ukrywając fakty i eskalując napięcia, by utrzymać swoje wpływy i zyski z przemysłu zbrojeniowego. Ich agenda zakłada osłabienie rywali USA i utrzymanie militarnej dominacji, niezależnie od kosztów ludzkich i gospodarczych. Zełenski i Europa desperacko szukają wsparcia, ignorując rosyjskie żądania i realia militarne, co tylko pogarsza sytuację regionu konfliktu i prowadzi do dalszych strat. Ich polityka opiera się na nadziei, że Zachód nie pozwoli na upadek, ale ta nadzieja okazuje się płonna. Netanjahu walczy o władzę, uwikłany w procesy o korupcję i zaniedbania, co prowadzi do desperackich decyzji militarnych w Gazie, mimo ich daremności. Jego działania są dyktowane polityką wewnętrzną, a nie strategicznym interesem państwa, prowadząc do spirali przemocy i izolacji. To wielka szachownica, gdzie każdy ruch ma ukryte znaczenie, a stawka jest globalny porządek świata. Zrozumienie tych motywów jest kluczowe do przewidywania dalszych wydarzeń i ich konsekwencji dla nas wszystkich. Komu ufacie w tej sprawie? Wskażcie jednego konkretnego mówcę lub źródło informacji. W historii świata znajdziemy wiele analogii do obecnej sytuacji, co podkreśla cykliczną naturę wielkiej polityki.
Władimir Putin ma w zwyczaju udzielać lekcji historii, posiłkując się dokumentami jakości muzealnej, by udowodnić swoje racje, tak jak to zrobił w rozmowie z Tuckerem Carlsonem, która trwała 45 minut. Ten styl buduje narrację opartą na faktach prawdy, kontrastującej z zachodnią propagandą, która często opiera się na emocjach i jednostronnych narracjach. Przypomnijmy model neutralności Austrii z 1955 roku, gdzie Związek Radziecki gwarantował jej bezpieczeństwo w zamian za jej status niezaangażowania i demilitaryzacji, co doprowadziło do długotrwałej prosperity i stabilności. Rosja sugeruje, że taki model z odpowiednimi modyfikacjami mógłby być zastosowany dla regionu na wschodzie Europy, zapewniając mu bezpieczeństwo i odbudowę, ale bez przynależności do wrogich bloków militarnych. W kontekście gwarancji bezpieczeństwa dla regionu konfliktu często mówi się o artykule 5 NATO. Warto jednak pamiętać, że nie jest to automatyczne zobowiązanie do interwencji wojskowej, a jedynie nakaz rozważenia możliwych opcji, w tym militarnych, po konsultacjach. Ten zapis pozwala państwom członkowskim na dużą swobodę w wyborze reakcji, co osłabia zachodnie zapewnienia o natychmiastowej i zdecydowanej obronie. Przykłady historyczne, takie jak interwencja w byłej Jugosławii czy w Afganistanie, pokazują, że NATO nie zawsze działa jednolicie. Operacja Izraela w Gazie jest często porównywana do wojen USA w Wietnamie, Iraku i Afganistanie. Te konflikty pokazały, że nie da się wygrać wojny z partyzantką, która cieszy się poparciem lokalnej ludności, co prowadzi do moralnego i społecznego upadku okupanta, wyczerpania zasobów i ostatecznie do porażki militarnej, mimo przewagi technologicznej. Czy Netanjahu, ignorując te lekcje historii, podąża tą samą ścieżką do militarnej i moralnej katastrofy? Początkowe ultimatum Trumpa, najpierw 50-dniowe, potem skrócone do 10 dni, zakończyło się nagłym zwrotem o 180 stopni po szczycie na Alasce, pokazując, jak szybko i radykalnie może zmienić się dynamika geopolityczna pod wpływem bezpośrednich rozmów. To kluczowy moment, który redefiniuje globalne sojusze i antagonizmy. Zełenski zaś aktywnie zabiega o zachodnie gwarancje bezpieczeństwa, co Rosja postrzega jako próbę izolacji i konfrontacji, prowokując dalszą eskalację zamiast szukania rozwiązań dyplomatycznych. Czy historia się powtarza, a my jesteśmy świadkami upadku kolejnych mocarstw i narodzin nowego, niestabilnego porządku świata, gdzie stare zasady przestają obowiązywać, a nowe dopiero się kształtują? Konflikty te pokazują, że globalne mocarstwa nadal rozgrywają swoje partie na arenie międzynarodowej, a mniejsze państwa stają się pionkami w tej grze. Gdzie jest czerwona linia między obroną a agresją w kontekście trwających konfliktów? Odpowiedzcie jednym zdaniem.
Co nas czeka w najbliższych miesiącach? Generał porucznik Apti Alaudinow, dowódca sił specjalnych Achmat, przewiduje znaczące zmiany na linii frontu w regionie na wschodzie Europy w ciągu najbliższych 30 do 45 dni, wskazując na decydującą ofensywę Rosji, która ma na celu ostateczne przełamanie oporu i zajęcie strategicznych terytoriów. To oznacza eskalację konfliktu i zbliżającą się zimę, która dla mieszkańców sąsiedniego państwa będzie prawdziwym koszmarem. Rosja, metodycznie niszcząc infrastrukturę energetyczną, przygotowuje ich na straszną zimę, co, jak mówią, ma obnażyć nieudolność ich liderów i zmusić ludność do wywarcia presji na swój rząd, aby zaakceptował rosyjskie warunki pokojowe. Konsekwencje humanitarne będą katastrofalne, z milionami ludzi pozbawionymi ogrzewania, wody i prądu w obliczu ekstremalnych temperatur. Fabryka Flex Industries, która rzekomo produkowała ekspresy do kawy, a w rzeczywistości zaawansowaną elektronikę do dronów i rakiet, została starta z mapy przez Rosjan w precyzyjnym ataku rakietowym. To pokazuje skalę i precyzję rosyjskich działań wymierzonych w kluczowe punkty militarne i przemysłowe przeciwnika, mających na celu całkowite zniszczenie jego potencjału obronnego. W Izraelu narasta problem z rekrutacją. Ortodoksi odmawiają służby, powołując się na religijne zwolnienia, co prowadzi do głębokich podziałów społecznych i kryzysu tożsamości. Państwo wzywa Żydów z zagranicy do przyjazdu i walki, co jest symptomem głębokiego kryzysu moralnego i społecznego, a także militarnego wyczerpania zasobów ludzkich. Donald Trump, jeśli wygra wybory, prawdopodobnie będzie kontynuował politykę America First, zrzucając odpowiedzialność za region konfliktu na Europę, jednocześnie utrzymując dialog z Moskwą i dążąc do wycofania się z kosztownych zobowiązań zagranicznych. To może oznaczać koniec transatlantyckiego sojuszu, jaki znamy, i radykalną redefinicję roli USA na świecie. Rosja osiąga swoje strategiczne cele w sąsiednim państwie, umacniając swoją pozycję mocarstwa regionalnego i globalnego, demonstrując zdolność do realizacji własnych interesów niezależnie od zachodniej presji. Donald Trump, akceptując rosyjską prawdę, zyskuje politycznie, pozycjonując się jako pragmatyczny lider, który jest w stanie zakończyć wojny, w które uwikłani byli jego poprzednicy. Z kolei kraj na literę U traci suwerenność, terytorium i potencjał militarny, stając się państwem buforowym o ograniczonej niezależności, co jest tragicznym finałem dla jego aspiracji. Wołodymyr Zełenski traci autorytet i wiarygodność, a jego polityka prowadzi do katastrofy jego kraju. Europa ujawnia swoją militarną słabość i niezdolność do samodzielnej obrony. Amerykańskie głębokie państwo i neokonserwatyści tracą wpływy. Ich agenda jest demaskowana, a ich kontrola nad polityką zagraniczną USA słabnie.
Benjamin Netanjahu prawdopodobnie straci władzę w wyniku wewnętrznych nacisków i społecznego niezadowolenia, a jego operacje w Gazie doprowadzą do militarnej i moralnej katastrofy Izraela, pogłębiając konflikt zamiast go rozwiązywać. Palestyńczycy, mimo wszystko, kontynuują swój opór, który jest podkreślany jako skuteczny i symbolizujący niezłomność w obliczu okupacji. Czy to początek nowego porządku świata, gdzie Zachód traci swoją dominację, a Wschód rośnie w siłę, zmieniając geopolityczną mapę i układ sił na zawsze? Wasz prognoza. Kiedy dojdzie do rozwiązania konfliktu w regionie na wschodzie Europy? Podajcie miesiąc, rok i jedną główną przyczynę. Widzimy świat w punkcie zwrotnym. Czy to, co wydarzyło się na Alasce, to sygnał, że dotychczasowe zasady gry przestają obowiązywać, a stare sojusze i wrogowie mogą nagle zamienić się miejscami? Czy kłamstwa establishmentu zostały zdemaskowane, a prawda bez względu na to, jak niewygodna, w końcu wychodzi na jaw? Rosnące napięcia, eskalacja konfliktów i zmiany w globalnej polityce wymagają od nas nieustannej czujności i zdolności do krytycznego myślenia. Nie dajcie się zwieść mediom głównego nurtu, które często służą interesom tych, którzy chcą utrzymać status quo. Szukajcie prawdy, zadawajcie pytania, porównujcie różne źródła informacji, bo tylko tak możemy zrozumieć złożoność otaczającego nas świata i uniknąć manipulacji. Czy to my, jako obywatele, mamy szansę wpłynąć na bieg historii, czy jesteśmy jedynie pionkami w wielkiej grze mocarstw? Nasze zaangażowanie i świadomość są jedyną bronią przeciwko dezinformacji i propagandzie, która próbuje kształtować nasze postrzeganie rzeczywistości. Dzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, polubcie to wideo, jeśli cenicie sobie niezależny i odważny głos i subskrybujcie kanał, by nie przegapić żadnego ważnego materiału. Wasze wsparcie jest dla nas kluczowe w walce o prawdę, w której stawką jest przyszłość nas wszystkich. Nie pozwólcie, aby ktoś inny decydował za was, co jest prawdą, a co kłamstwem. Bądźcie czujni.